Zamiast uruchamiać jedną kawiarenkę, Stowarzyszenie Pomocy Potrzebującym Nadzieja otworzyło w ubiegłą środę aż trzy. W tym przypadku były to kawiarenki wyjątkowe, bo obywatelskie. Stanowiły one element projektu realizowanego od kilku miesięcy przez legionowską organizację, mającego doprowadzić do stworzenia nowej strategii gminnej polityki senioralnej na lata 2022-2026.
Projekt przewiduje realizację wielu przedsięwzięć, które mają na celu zaangażowanie maksymalnie dużą ilość seniorów miasta Legionowa, a przypomnę, że senior w mieście Legionowie to jest osoba, która ukończyła 60. rok życia. Takich osób w mieście Legionowie mamy 13 tysięcy i największą trudność nam jako realizatorom tego przedsięwzięcia, zadania jest zaangażowanie mieszkańców, seniorów do tego, żeby wnieśli swoje uwagi, propozycje na kolejne lata.
Zanim seniorzy zasiedli w jednej z poświęconych trzem sferom życia kawiarenek, musieli zająć się konieczną do ich ożywienia papierologią. W środowym spotkaniu wzięło łącznie udział około 30 osób, wśród nich również przedstawiciele Urzędu Miasta oraz lokalnych organizacji pozarządowych.
Pracowaliśmy na podstawie kwestionariusza ankiety, który badał obszary między innymi związane z działalnością seniorów w organizacjach pozarządowych, w ich udziale w różnego rodzaju spotkaniach z politykami ogólnokrajowymi czy lokalnymi, ich ogólną aktywność, zwłaszcza dzisiaj w dobie pandemii.
Jednym z głównych wniosków, jakie wspólnie wyciągnięto w grupie Aktywność Obywatelska, była potrzeba lepszej komunikacji z seniorami w celu dotarcia do nich z szeroko pojętą informacją. W tej kwestii starsi mieszkańcy czują się bowiem zaniedbani.
To jest największy problem, jak uporać się z tym, żeby coraz większa grupa osób chciała uczestniczyć w różnego rodzaju aktywnościach oferowanych przez Gminę Legionowo dla seniorów oraz o tym, żeby jak największa grupa osób miała informacje na ten temat, co oferuje nam ogólnie nie tylko polityka senioralna, ale co oferują nam organizacje pozarządowe, czy co oferują nam różnego rodzaju inne podmioty pomocowe właśnie dla seniorów.
Padły sugestie dotyczące wykorzystania w roli kanałów informacyjnych Legionowskiej Spółdzielni, wspólnot mieszkaniowych, a także poczty, tej pantoflowej. Sugerowano też, aby instytucje publiczne częściej i lepiej komunikowały się z organizacjami senioralnymi, zawiadamiając je o planowanych działaniach. Jeśli chodzi o grupę Zdrowie i rekreacja, dyskusja toczyła się pod kątem jakości lokalnej opieki medycznej, zdrowego odżywiania, ale też rekreacyjnej i sportowej oferty dla legionowskich seniorów.
Ocenialiśmy tą ofertę, która funkcjonuje w chwili obecnej. Zastanawialiśmy się nad tym, w jaki sposób oferta mogłaby być rozbudowana bądź zmodernizowana.
Wyciągaliśmy wnioski dotyczące trudności w dotarciu do mieszkańców miasta Legionowo, do seniorów, tej grupy senioralnej, dla której oferta jest dość bogata, natomiast wciąż za mało ludzi korzysta z oferty chociażby właśnie w zakresie rekreacji, która jest dostępna dla mieszkańców miasta Legionowo.
Takie są fakty. Należy jednak wspomnieć, że ostatnio znacząco zaważyły na nich także związane z koronawirusem ograniczenia sanitarne.
Pandemia miała bardzo duży wpływ na oba te obszary, bo zarówno jest ograniczony, wręcz czasami utrudniony dostęp do opieki medycznej czy do opieki lekarskiej, jak również w kwestii rekreacji, ale bardziej pojmowanej właśnie w kontekście dbania o zdrowie, czyli podnoszenia tej kondycji fizycznej, dbania o swoje ciało, o swoją kondycję. Pandemia również tutaj bardzo utrudniła dostęp i korzystanie z tej formy wsparcia swojego zdrowia.
O jej skutkach wspominali też dyskutanci w grupie Edukacja i Kultura, ale nie tylko dlatego ich rozmowa stawała się chwilami naprawdę ekscytująca.
Grupa była bardzo różnorodna, bo były różne doświadczenia osób w różnym wieku, różnej płci, więc te wyobrażenia, wiedza była zupełnie inna, więc dyskusja była też gorąca. Dyskutowano o czym jest w ogóle edukacja, czym jest w ogóle kultura, a pytania dotyczyły oferty. Oferty, która jest skierowana do seniorów w Legionowie, oferty w obszarze edukacji i oferty, która jest, której seniorzy by oczekiwali, ale też nie uciekliśmy w tych pytaniach od pandemii, więc rzeczywiście ta dyskusja była burzliwa. Dyskusja była na temat możliwości, które są stworzone i też barier, które powodują, że seniorzy z tej oferty nie korzystają.
Generalnie rzecz biorąc, trzy obywatelskie kawiarenki spełniły swoje zadanie, dostarczając autorom senioralnej strategii miasta wielu pomysłów i wskazówek.
To są też takie ciekawe spotkania, które pozwalają zrobić taką stop klatkę, porozmawiać o tym, co było, zastanowić się, co można robić w przyszłości. No i to są też ciekawe takie momenty, ponieważ myślę, że to jest trochę natura ludzka, że ludzie uciekają od szczegółów, od swoich doświadczeń, uogólniając wiele rzeczy. A takie spotkanie, właśnie taka metoda pracy powoduje, że zatrzymujemy się na chwilkę i każdy patrzył ze swojej własnej perspektywy. I to są naprawdę bardzo ciekawe wnioski, które płyną i będą, mam nadzieję, właśnie bardzo dobrze wykorzystane, żeby zbudować tę ofertę jeszcze lepiej dopasowaną do potrzeb seniorów.
W każdej z omawianych sfer życia mają w tym być pomocne również wspomniane na wstępie kwestionariusze. Są one dostępne m.in. w siedzibie Stowarzyszenia Nadzieja, mieszczącym się w jednym z budynków dawnego Urzędu Miasta.
To są ankiety anonimowe.
Które nie obligują do tego, żeby składać podpis, nazwisko, imię, adresy, telefony, maile, ale ich zadaniem głównym jest tylko zebranie opinii, wniosków i propozycji na kolejne lata. Jeszcze raz proszę seniorów o zgłaszanie się, o udział w tym, po to, żeby za rok, za dwa, za trzy nie mieć pretensji, że czy samorząd, czy organizacje pozarządowe nie realizują takich wniosków czy innych, a myśmy to zgłaszali. Zapraszamy również takie organizacje jak samorządy mieszkańców, jak wspólnoty mieszkaniowe i innych ludzi, którzy chcą wnieść swój wkład w budowanie tej strategii polityki senioralnej na najbliższe lata.
Pod koniec stycznia planowane jest spotkanie w ratuszu, na którym będzie podsumowany pierwszy etap realizacji strategicznego projektu. Im więcej zjawi się tam seniorów, tym oczywiście lepiej, zwłaszcza jeżeli przyjdą z nowymi pomysłami na uczynienie z Legionowa miejsca, gdzie jesień życia o wiele bardziej jest podobna do wiosny.